Jesteśmy.
Oho, źli ludzie tu jeżdżą dookoła. Jest trochę głośno, ale co tam, będziemy gadać o motorkach.
Jest. <clears throat> Ty już opowiadasz?
Będziemy gadać o litrowych motorkach. Będziemy gadać o G S X S-ach tysiąc, tysiąc G T oraz G X. Mów.
Nic tak nie budzi szacunu jak chłop z litrem.
No, no, no i właściwie to na ten temat, ja nie wiem, możemy już skończyć to wideo teraz.
Ha! Generalnie ja G T-kiem dużo kiedyś jeździłem. Ja napisałem kiedyś nawet, że to minionek jest taki. Nie, Sid z epoki ludowcowej. Że on jest taki podobny i śmieszny.
<laughs>
Ja sobie nim jeździłem i tak go sobie znajdowałem jako bardzo solidny motocykl.
Susunia.
Szczególnie, że ulubiłem tego G S X tysiąc F, tego Delfina. To to S, tak, to jest, to jest ten nowy Delfin, powiedzmy, a ten to jest taki B M W tysiąc X R.
G S X S tysiąc F. Tak, to jest pierwszy prawilny cross-tourer Suzuki.
Ale oba mają te same silniki K pięć, K siedem, czyli generalnie zarąbiście, bo tak, duży moment obrotowy, małe spalanie, niskie koszty utrzymania, sprawdzona konstrukcja, możesz jechać wolno i możesz zapitalać jak zły, tym bardziej, że tu masz niezwykłe, niesamowite i bardzo profesjonalne zawieszenie.
Aż to prawda, proszę pana. Poprawiłem sobie mikrofona, żeby tak mi tutaj nie gadał w tamtą stronę.
Jezu, aż się zmachałem od tego wszystkiego.
To prawda.
Jak widzę, ile tu testosteronu jeździ po tym torze Łódź, to chłopie.
No nie no, prężą się ludziki, cisną tamtymi podnóżkami. Na szczęście niektórzy, tak jak ja, przyjechali prawilnie w ciuchach y, turystycznych typowo.
Ja jestem jednym z tych, co się pręży.
No, wujek mieszka za rogiem, to se przyjechał tak. Ja o siódmej rano wyjeżdżałem, stwierdziłem, a trzysta kilometrów na autobanie, w sumie może się jakoś ubiorę cieplej.
Ja o siódmej jeszcze z córką Smurfy oglądałem.
No właśnie, no i tak to czasem jest.
A Smurfy są koloru, proszę pana, G X-a. Jezus Maria, coś za, za, za zrządzenie losu.
Pan Rzeź jest błyskotliwy.
Strasznie mi się podoba ten G S X myślnik S tysiąc G X. On jest taki, nawet na prezentacji było takie jedno zdjęcie i nasz kolega Aliena D V zaznaczył, zauważył, że on wygląda jak taki z Gwiezdnych Wojen jakiś coś, jakiś gość. Nie wiem, jakiś anime, coś takie japońskie.
Z Gwiezdnych Wojen. Multipla była z Gwiezdnych Wojen.
O, znowu przyjechali.
Nie?
Co?
Multipla była w Gwiezdnych Wojnach.
Pewnie tak.
To może dlatego.
Słuchajcie, y, zawieszenie elektroniczne i Suzuki prosiło, żebyśmy, znaczy prosiło, guzik ma mi, no ich prośby mnie interesują, ale generalnie, proszę Państwa, mówili, żeby zwrócić uwagę na to zawieszenie, że to jest tak naprawdę nowe rozdanie w Suzuki. Mają nadzieję, że tego będzie pojawiać się więcej i ja również na to liczę.
Bo to, bo to jest tak, to jest rewolucja. Ale to jest rewolucja dotycząca marki Suzuki, ponieważ te zawieszenia są już na rynku od dawna. To, co podkreślano na prezentacji, to fakt, że niektóre motocykle mają tak zwaną regulację typu, że masz te tryby takie podstawowe A, B, coś tam, ale nie masz dostrajania sobie tego, to nie działa w czasie rzeczywistym.
A B C.
Tutaj to zawieszenie jest w pełni aktywne i no potrafi podczas jazdy się dostosowywać do warunków na drodze. Ma tych systemów tutaj od groma. To w ogóle nie zaprzątajmy sobie dzisiaj tym głowy.
Jest, jest jedna rzecz, na którą ja zwrócę uwagę. Nie wiem, czy pamiętacie, drodzy maniacy starych motorków, o nawet tu do iPhone'a też będę mówił.
Że w latach osiemdziesiątych były takie na lagach antydumpingi, divingi, że taka buła wystawała, jak wciskałeś hamulec przedni, to ciśnienie w tłoczku, znaczy w przewodzie rosło, pompowało jakiś tam tłoczek w zawieszeniu, on się utwardzał, powodowało to, że nie czuć przodu. I tutaj również jest taki system oparty na bazie elektroniki i on również jest antydivingiem, ale takim, który działa, bo po pierwsze mamy A B S, mamy kontrolę trakcji i to wszystko jest synchronizowane przez wszystkie czujniczki.
Bo nie wiedzieć czemu, yy, był taki okres, że wszystkie japońskie marki stosowały anti-dive system i nie wiedzieć czemu nagle przestały tego używać.
Widowmaker te motocykle się nazywały kiedyś.
No, generalnie był to troszeczkę przerost formy nad treścią, zwłaszcza jeśli chodzi o serwisowanie tego sprzętu, ale działało to też tak se, se, se.
Patrz, jeżdżą we dwóch. Oj tak, oj tak.
Tutaj mamy zaawansowaną elektronikę i no to działa zdecydowanie lepiej i nie trzeba sobie tego tam tak serwisować i odpowietrzać i coś tam, bo to połączone z układem hamulcowym. Tu elektronika to robi, ale to wszystko dzięki temu, że mamy I M U sześcioosiowe, które dba nad tym wszystkim i jest to połączone w taką jedną wielką pajęczynę, że ło!
Strasznie mnie cieszy, że pan Piotr w długim dystansie w tym roku będzie testował G X-a. Być może też skapnie na mnie troszeczkę obowiązek jazdy. Na to liczę, bo lubię jeździć na motocyklach. Ja w ogóle... Oho, już jest gumowanie we dwójkę, super.
Mhm.
<laughs> Chodźmy stąd, bo zaraz nas wezmą na pokład.
Chodźmy stąd. <laughs>
Do czego ja zmierzałem? Co ja mówiłem?
Mówiłeś, że strasznie się cieszy, że mamy G X-a w długim dystansie, bo to prawda.
A, tak. Bo, bo w ogóle z testami motocyklowymi to jest tak, że się możesz przejechać i generalnie no jesteś zachwycony przez pierwszy tydzień każdym nowym motocyklem. Ale właśnie recenzja motocykla jest dobra, znaczy jest wtedy fajna, kiedy po miesiącu, dwóch masz ochotę znowu wsiąść na ten sprzęt.
Soczysta. Tak, i właśnie ja zacząłem, no nie wiem, przedwczoraj zacząłem jeździć z motorkiem, odebrałem go z Krakowa, nóweczka z zero kilometrów, docieranie i tak dalej. Dzisiaj stąd jadę do Warszawy, a potem z powrotem do Bielska Białej, strzeli już tysiąc kilometrów i trzeba będzie znowu pojechać do Krakowa na pierwszy przegląd. Także od razu Wam powiem, co, gdzie i za ile i jak to wygląda, no z punktu widzenia użytkownika, bo siłą rzeczy, jeżeli jeździmy na tych motocyklach na prezentacjach, to guzik nas obchodzą koszty eksploatacyjne, a tak to będziemy wszystko wiedzieć.
Tak. A ty, Mordzia, a jak wiele motocykli Suzuki ma z przodu Brembo?
Aś mi teraz klina zabił.
Ty, no bo zawsze Nissinki są, nie? Tu też Brembo chyba.
Nie, nie zawsze. To zależy, to zależy od półeczki, tak mi się wydaje.
Jest, tu Brembo.
No,
No kurwa, ale powiem ci, że zdziwiony jestem. Nie wiem, dlaczego myślałem, że są Nissiny.
tu, so, tu sobie w ogóle możesz zamówić jeszcze czerwone brembosy, nie wiem po co, ale... O. A w ogóle chcę Ci powiedzieć, że, bo mówiliśmy wcześniej o ósemkach, to wydaje mi się, że te Nissiny w ósemkach są bardziej jadowite niż te Brembosy, no ale też masa troszeczkę inna.
Tak, no na pewno.
No, ale tak.
Tak. Y, panie Piotrek, bo ja... No dobra, jedziesz sobie teraz w Alpy. Albo gdzieś tam dalej, do Hiszpanii, do Barry'ego na przykład, bo Barry mówi, chodźcie chłopaki, wpadnijcie, bo nikt mnie nie lubi w tej Hiszpanii.
No.
Pogadamy sobie. To którego byś wziął do takiej wycieczki? No bo ten wydaje się bardziej sportowy i tutaj pozycja za kierownicą jest bardziej sportowa, czyli bardziej byś pędził. Z kolei tutaj masz większy komfort, z kolei tutaj sobie możesz pokręcić śrubkami i rozstroić zawieszenie, a tu komputer wie lepiej.
No, hmm, kurczę, szczerze? Zupełnie szczerze, to wybrałbym G X-a. Yy, przemawia do mnie ten system yy, zawieszeniowy, który tutaj jest. On fajnie działa. Yy, przedwczoraj wyjeżdżałem z Krakowa i była taka dosyć mocno nierówna droga. Takie niewielkie, ale dosyć wysokie nierówności.
Bumpy.
Bumpy road to hell. I wystarczy, że sobie przeklikałem ustawienie z H na S i od razu jazda była zupełnie inna. No jednak to nie jest rzecz niezbędna, ale trzeba przyznać, że jest niesamowicie wygodna. No i to już jest pewien powiew luksusu w motocyklu.
To jakbyśmy mieli dwa, to ja bym wybrał wtedy tego.
No,
Ale nie dlatego, że mi się bardziej podoba, bo tamten mi się bardziej podoba. Nie dlatego, że ten ma lepszy silnik, bo mają ten sam silnik. Nie dlatego, że tamten jest ładniejszy, a ten jest ładniejszy. Tylko właśnie dlatego, że ten jest brzydszy, bo mam żonę i bym się gorzej na nim prezentował.
no ale no,
Brzyd, brzydszy jest. Obiektywnie jest brzydszy.
kwestia gustu, jak zwykle.
Albo braku. Patrzcie, jakie w ogóle ukurzone te motocykle są. To jest budowa i się kopci pod ciężarówek.
No, no tak. Nie słyszał żeś pania, że o tym gadał na wstępie, że tutaj jest budowa i że mamy piaski saharyjskie.
A, I'm sorry. W ogóle zachwycające jest to, że mamy, mamy taką klasę dużych, sportowych, turystycznych motorków, ale dzisiaj mi nam pokazywali również zestawienie sprzedażowe, żeśmy wiedzieli, co tam se gonią. I nie uwierzycie, sprzedali między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt Suzuki Hayabusa tylko w tym roku.
No.
Ja nie wiem, ale to jest jakaś absurdalnie dobry wynik. Być może ludzie się boją, że zniknie Hajka.
Nie wiem ile, no bo zniknie.
Aha.
<laughs> Nie wiem.
Wiadomo, że zniknie, ale nie wiedziałem, czy mogę to powiedzieć.
<laughs> Ja też nie wiem. Nie, co? A, wie, wie, nie wiem ile G T ków sprzedano w tym roku, czyli od stycznia do końca kwietnia, ale tych sprzedano bodajże trzydzieści pięć.
Nieważne, nie zniknie.
To jest całkiem niezły wynik, wydaje mi się.
Pewnie. Ja widziałem, że twój film z prezentacji obejrzało trzydzieści pięć osób.
Co, no, no to wszystkie, wszystkie one chyba poszły, przejechały się, bo namawiałem nie do zakupu, a do spróbowania tego sprzętu.
To jest sto procent tak. Bo tak, tak, tak. Nie, bo my to robimy merytorycznie, z wiedzą, nie sprzedajemy, nie lukrujemy, opowiadamy o wszystkim, co trzeba, a nie jak jest.
Je. Ja jestem Mariusz Mix Kolanko, mówię jak jest, a tam nie, bez moje boje.
Tak. W zeszłym odcinku mówię, że jest Piotr Mix Kolanko pije jak jest.
I jak jest! A to było jak pojechaliśmy do Turcji.
<laughs> No, strasznie odchorowałem.
Nieważne. Co?
No co wam mogę powiedzieć o tych motocyklach, oprócz tego, że są absurdalnie dobre, mało popisowe z wyglądu i jeżeli jesteś scyzorykiem, który szuka, właśnie to, to, to chyba może być problem tego motocykla, może by, jest problem, że on nie jest taki popisowy z wyglądu i jego, jak chcesz sobie dorobić cojones, to raczej nie kupujesz, ale wierzę, że G X-a możesz wy-, wybrać wtedy.
Mi się wydaje, że w ogóle Suzuki jest taką marką, którą rzadko, nie chcę tutaj dorabiać jakieś łatki, bo to nie o to chodzi, ale to nie są motocykle, które kupujesz, żeby się lansować, żeby szpanować. To są motocykle, które kupujesz, bo one świetnie jeżdżą.
Tak, to prawda. One jeżdżą tak, że... Najlepszy przykład. Kiedy masz motocykl testowy, wsiadasz po innym, to musisz poświęcić z dwadzieścia trzydzieści kilometrów na przyzwyczajenie się do pracy sprzęgła, zawieszenia, ramy, silnika, no i tak dalej. Natomiast ja mam z motocyklami Suzuki tak, że wsiadam na nie i od razu jadę i nie muszę myśleć, od razu mogę jechać tu po torze każdym motocyklem i nie mam tak, że Co się dzieje.
Tak, to jest ważne, to jest ważne, zwłaszcza w przypadku G X-a, bo tutaj mamy tej elektroniki naprawdę dużo i niektórzy z nas, was mogą się obawiać.
Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa.
O, znowu tej elektroniki napchane, ja tego nie ogarnę, po co mi to?
iPhone.
I powiem wam tak, wsiadasz na ten motocykl i od razu czujesz się jak w domu, bo y, obsługa tego sprzętu, wszystko, o gościu, będziesz teraz mi tu zasłaniał, wszystko y, dzieje się za pomocą kciuka przy lewej dłoni i naprawdę jest to intuicyjne.
Specjalnie.
Jak na taki ogrom e, możliwości ustawień i tego całego elektronicznego hałatajstwa, to moim zdaniem ta obsługa jest e, no, intuicyjna.
Czy mogę zadać pytanie?
Oczywiście.
Dlaczego szyba się nie reguluje?
I to jest bardzo dobre pytanie i też o to pytałem.
I czemu tu też się nie reguluje?
I też o to pytałem, dlaczego w tak dopasionym motocyklu skupiono się tylko i wyłącznie na tej konstrukcji zawieszenia, a nie dopracowano już takiego detalu jak przecież tu wystarczy jakiś stelaż dołożyć.
Nie, w ogóle nie chcę o tym gadać. Pamiętasz w D, pamiętasz w tysiąc pięćdziesiąt V?
Znaczy, ją się reguluje. Ją się reguluje, żeby nie było, że nie wolno w ogóle, da się. Możesz przestawić w trzech pozycjach, na czterech śrubkach.
Dwa śrubki. Gratulacje panowie z Hamamatsu.
No.
Pamiętasz w tysiąc pięćdziesiąt, oni są na bakier z tymi regulacjami. Musiałeś zejść z motora, wziąć tutaj za dźwignię, chlapnąć w dół, przestawić, pyknąć i pojechać. A kończyłeś tak, że jechałeś i tak kombinowałeś. I co jest bezpieczniejsze? No.
No, kurczę, nie zrozumiem tego, dlaczego tutaj szyba jest nieregulowana. To jest do poprawki zdecydowanie.
Ale fajnie, że ma handbary. Specjalnie to powiem, bo jest tu bary. Handguardy, że ma ten motorek. I podgrzewane manetki. Czy manetki są w zestawie, czy one są tylko w travel packu?
One nie są w standardzie, trzeba sobie je niestety dokupić. Ale drodzy Państwo, w tym motocyklu w standardzie mamy port U S B.
Dobrze, bo faktura będzie wyższa.
Brawo Suzuki.
A tu też. Nie, tu proszę Państwa, nie, też U S B. Myślałem, że okrąglak.
No, w, oś-, w ósemkach nie ma tego w standardzie, w osiem S czy osiem R.
Ja w ogóle uważam, że w naszych czasach, w dwudziestym ósmym wieku, powinno być U S B konstytucyjnie nałożone na...
Tak, tak, tak jak O B D.
Yy, tak.
Każdy motocykl powinien mieć U S B, choćby nie wiem co, przecież to kosztuje grosze. No ale dobra, zostawmy.
No, ale nawet już nawet nie, nie wspominam o tym, że założą czasami okrąglaka i tak jakbyś nie miał.
No. Na szczęście jest termometr i to jest fajna rzecz, bo bez tego to już bym się całkiem popłakał, bo w ósemkach z tego co pamiętam nie ma, a tutaj jest. Ja bym <laughs> jeszcze wrócił <laughs> na chwilę do porównania tych motocykli pod względem ergonomii, bo pozycja jest zauważalnie inna.
O. Se usiądę.
To widać już na, na dzień dobry, że ten motocykl jest wyższy, ale tutaj jest wyższe nie tylko zawieszenie, bo ma wyższy skok, ale także y, inaczej jest y, rozprowadzony ten trójkąt y, geometrii pomiędzy kierownicą, siedzeniem a podnóżkami. Kanapa jest chyba ze dwa albo dwa i pół centymetra wyżej, a kierownica jest prostsza i taka no szersza.
Ale proszę pana, ona i tak nie jest wysoka. osiemset to jest chyba wszystko.
Tak, on nie jest, ja nie pamiętam, Spra- napiszemy w napisie albo sobie sprawdzicie.
Frizie.
E, ta wysokość kanapy. W każdym razie tutaj jest wygodniej, jeżeli masz długie nogi, w przypadku G X-a, bo nie robisz aż takiego Nie robisz aż takiego mocnego ugięcia kolan jak na G T, więc jeżeli masz długie nogi, to wydaje mi się, że po prostu zwyczajnie będzie Ci wygodniej w trasie podczas dłuższej jazdy na G X-ie. I pasażer też tutaj sobie siedzi trochę wyżej, więc też będzie miał wygodniej. Kanapy są bardziej mięsiste.
Ej, a wiesz co jest fajne? Że on nie jest taki pękaty. To jest, ja lubię generalnie motocykle tutaj wąskie w talii, bo le, le, łatwiej mi się trzyma. I to on jest, nie jest taki, bo są motorki, które mają te zbiorniki takie fikuśne, chłopie, takie wielkie, nie wiadomo po co. A tu jest normalnie, noga się mieści, metr osiemdziesiąt sześć chłop i <clears throat> przepraszam, że chrypię, tu jest jeszcze plastik, który rozgania powietrze, chmury i ci w kolana bezpośrednio nie, nie, nie robią, więc to spoko rzecz jest.
A idź, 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 tak robi.
Wydaje mi się, że git.
I ja na prezentacji tego motocykla w Portugalii powiedziałem e, takie pierwsze wrażenia, że to jest jeden z tych motocykli, które bym komuś mógł zaoferować na pierwszego litra. To nie jest motocykl dla początkujących. sto pięćdziesiąt koni, sto sześć niutonometrów. Tutaj mocy jest aż nadmiar, ale e, takie łatwość prowadzenia tej maszyny i takiego obycia się z nim powoduje, że naprawdę no po prostu łatwo się nim jeździ.
No.
Jak na litra,
Ja myślę, że, ja myślę, że kluczowy tutaj jest moment obrotowy. Bo proszę Państwa, jak rzecze stare powiedzenie motoryzacyjne, konie mechaniczne służą do sprzedawania motocykli, a moment obrotowy do wyś- wygrywania wyścigów.
to na pewno.
I moment, obro-
Tudzież wyprzedzania ciężarówek.
moment obrotowy też sprawia, że za każdym razem, kiedy potrzebujesz, masz moc pod manetką. W obu przypadkach to działa, że zwalniasz do czterdziestu, odwijasz manetkę i nie... Tylko po prostu kulturalnie startujesz, przyspieszasz. Wiadomo, że lepiej jest przeredukować, żeby zrobić to jak najszybciej, na przykład wyprzedzanie ciężarówki, ale nawet jak się przytrafi to, że zostaniesz na szóstym biegu, to nie będzie to żaden problem dla nikogo.
No i to jest właśnie piękne w tych wymierających w pewnym stopniu czwórkach litrowych, że one są aksamitne, że one są turboelastyczne. No nie ma bardziej elastycznych silników niż rzędowe czwórki z niepoprzestawianymi wykorbieniami. Tak naprawdę zapinasz tutaj szóstkę i możesz cały dzień spędzić tylko i wyłącznie na tym jednym biegu.
Ty no, biorąc pod uwagę, ile oni lat już to modyfikują i dozbrajają, to, to stary, ile ten silnik jest już w produkcji?
No milion lat, ponad dwadzieścia.
dwadzieścia.
dwadzieścia lat, ale, ale, ale to nie jest tak, że to jest dwudziestoletni piec.
Ma, macie dwudziestoletni piec.
Rozmawialiśmy na ten temat na prezentacji z Japończykami. Oni mówią, tak, oczywiście, baza jest ta sama, ale tutaj jest tyle części pozmienianych wewnątrz tego silnika, że tak naprawdę to już jest inna jednostka. No, chociażby dopasowanie tego do Euro pięć swoje wymogło.
Nie no, oczywiście modyfikacje małymi kroczkami sprawiają, że nie rzucasz się na głęboką wodę i nie masz, tylko idziesz tip-topkami i ryzyko potknięcia jest mniejsze niż...
No to dawaj wady.
Wady? Ja wolę dwa cylindry zawsze, nie? Ale ja bym wolał litra dwucylindrowego. Natomiast yy, No jak, dobra, obiektywnie, stary, obiektywnie. Patrz, masz silnik, który jest dwadzieścia lat i jest dobry, to wszyscy motocykliści wiedzą, tak? No, no, no nie da się do niego przywalić. No co możesz mu zarzucić, że ma mało mocy? No kurna, jak jeździsz turystycznie, no dobra.
Ja mam. Około pięciu tysięcy obrotów są wyraźnie wyczuwalne wibracje i to mnie trochę dziwi w tym motocyklu, ale w naszej testówce, na której zacząłem teraz jeździć, jest tak, było tak samo na prezentacji, więc po prostu te sprzęty tak mają. Za dużo wibracji jest, około pięciu tysięcy, czyli tak sto dwadzieścia na godzinę. I w lusterkach przez to mało widać, bo obraz jest rozmazany.
No dobra, ale, ale wibracji masz więcej niż na przykład w osiemerze dwucylindrowym?
Nie!
No bo to jest, wiesz, to jest coś takiego, że to jest charakterystyka silnika w jakimś stopniu.
Tak, natomiast te, te wibracje, jak na aksamitnie płynącą czwórkę, dla mnie są zauważalne. No i sam fakt, że obraz rozmazany jest w lusterkach, powoduje, że te wibracje są wyczuwalne nie tylko organoleptycznie, ale także organoleptycznie w lustrach, że nie widzisz, czy jadą za tobie, za tobą pały na, na, na bombach, czy to się tam refleksy robią.
Ale muszę ci powiedzieć, że to się nic nie zmieniło, bo coś mi się wydaje, muszę odpalić film z tym, że ja dokładnie mówiłem to samo o tych wibracjach na podnóżku, którymś, że odczuwałem, ale już nie pamiętam, bo to było dawno temu.
To tak jest w ósemkach. W, na pewno w V-Stromie osiemset jest tak, że na prawym podnóżku czuć bardziej wibracje niż na lewym.
Nie, o, o, o litrze mówię. Poza tym mamy hamulce Brembo, tutaj też nie da się przywalić, no mogłoby być ostrzejsze, ale jak będą ostrzejsze, to tracisz komfort jazdy, podróżowania.
Ale
Zawieszenie, no innowacyjne, ale jednocześnie też no nie jest to coś w świecie innowacji, znaczy w świecie motoryzacji innowacyjnego, tylko dla Suzuki jest to innowacyjne. Buda może się podobać, nie musi. No mi się podoba, chociaż w sumie jakby na odwrót były te lampy, to bym może nie płakał w nocy.
mm, Suzuki ma swój styl, to na pewno tak jak ja.
No tak jak ty. <laughs>
I ja się niektórym dziewczynom słyszałem, że podobno podobam, a niektórym dziewczynom na całe szczęście nie.
Uuu, widzę, że grubo, kolega odpłynął.
<laughs>
To, że moja mama ci powiedziała, że jesteś ładnym chłopczykiem, to po prostu chciała ci poprawić humor, byłeś smutny.
No nie, to akurat wiem, no, że tam dużo empatii w niej drzemie, no ale co się dziwić.
Tak. No nie, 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 nie dziwię się to.
<laughs> Słuchajcie, yy, różnica między tymi <laughs> motocyklami to na pewno też cena.
Generalnie w ogóle całe dzieciństwo dawała dzieciom czekoladę, żeby miał kolegów. No.
Oczywiście nikt z nas ich nie pamięta tych cen, dlatego tu się wyświetliła i tutaj się wyświetliła, albo se znajdziecie w internetach.
Bo co? Nie. No znajdźcie se, trochę, trochę musimy wymagać od was.
Natomiast jest to około osiem dziewięć tysięcy różnicy. Ten chyba siedemdziesiąt osiem z hakiem kosztuje nowy.
No i szczerze, jak na różnicę w y, zawiasie i tym, że masz y, różne inne rzeczy, to nie jest dużo.
Nie jest dużo. Moim zdaniem to jest jak to ulegitymizowana ta różnica w cenie.
Tak jest. Ej, kończymy.
No, tak, kończmy.
Powiedzieli co wiedzieli, nara, cześć i pa.
Idźcie do Suzuki, przymierzcie się do tych maszynek. No i no, no, tak.
W ogóle bardzo was lubimy. W ogóle fajnie, że klikacie te filmy.
Poprzeklikajcie sobie te tryby zawieszenia. Jeżeli chcecie bardzo sportowo pojeździć, to warto też, wydaje mi się, w tym momencie dodać, że tutaj oprócz tych ustawień H, M S masz też ustawienia user, czyli każde z tych ustawień hard, medium, soft możesz sobie dostosować o trzy w górę lub o trzy w dół jeszcze. Jak będziesz chciał turbo po torze gonić, to dajesz se H, dobijasz jeszcze do góry i wtedy robi się kamień jak superbike. Sprawdzone.
Fajnie. Ja lubię nasze natręctwa. Ja mam na przykład takie natręctwo, że ja muszę cały czas sprawdzać, czy się nagrywa i jak ktoś chodzi koło kamery, to się nie mogę, nie mogę się skupić na kręceniu, bo mi przewróca aparat, a ten nigdy nie może skończyć.
Ło! Chłop prawie na skutrze wyrżnął.
Już koniec, jeszcze coś!
No morda, no co mam zrobić?
Koniec!
Nie chcecie oglądać, to napiszcie, ale oglądajcie i udostępniajcie.